Dlaczego dzieci nie czytają? Dlaczego dzieci, które dorosną, nie czytają? Dlaczego dorośli, którzy kiedyś byli dziećmi, nie czytają? Odpowiedzi jest kilka, nie ma jednej jasnej, ale na pewno wiemy, że dzieci, których rodzice nie czytają, nigdy nie będą czytać. Dziecko kojarzy dorosłość z rodzicami. To, jak zachowują się rodzice, decyduje w dużym stopniu o tym, jak dzieci będą chciały się zachowywać. Jeżeli widzą rodziców oglądających telewizję, to dorosłość będą kojarzyli z tym. Jeżeli widzą rodziców palących papierosy, będą kojarzyli dorosłość z paleniem. Jeżeli nie widzą rodziców z książką, nie będą tego kojarzyli z dorosłością i nie będą chcieli tego spróbować. Nie będą chcieli sięgnąć na półkę z książkami w domu, aby wziąć tę książkę, którą czytają rodzice. Tak ważne jest, aby dzieci widziały rodziców czytających, żeby potem uważały to za część życia dorosłego. Bardzo ważne jest, aby dzieci miały kontakt z dobrą biblioteką, nie tylko domową, ale także z biblioteką szkolną, publiczną, żeby miały odruch zajrzenia do biblioteki, żeby zobaczyć czasopisma, książki, całe bogactwo tego, co rynek wydawniczy nam w tej chwili przynosi i żeby chciały z tego skorzystać. To jest szansa znalezienia też dla nich pasji czy zainteresowań, które później staną się ich drogą zawodową. Jak wiele we wspomnieniach naukowców, artystów, ale także ludzi zajmujących się zawodowo biznesem, jest ten pierwszy moment wzięcia książki, która zainspirowała ich do czegoś. Przede wszystkim do bycia kimś więcej, bądź do zainteresowania się czy podjęcia trudu, dowiedzenia się czegoś więcej na dany temat. To jest ważne, abyśmy nauczyli nasze dzieci, że część ich życia to są książki, od urodzenia niemal do śmierci. Jeżeli tego nie nauczymy do czternastego, piętnastego roku życia, będzie niezwykle trudno później namówić, że wśród powabów życia różnych jest również książka. A my czytający wiemy, że życie bez książki jest po prostu gorsze.